Cześć, z tej strony Paweł Salamucha. Mam do Ciebie ogromną prośbę. Otóż po odsłuchaniu tej audycji bardzo Cię proszę o jakąś aktywność. Może to być komentarz, łapka do góry, łapka do dołu. Takie działania pozwalają mi jako twórcy internetowemu ze swoim materiałem docierać do większej liczby osób. Z góry bardzo Ci dziękuję i zapraszam Cię do odsłuchania nowego materiału, który specjalnie dla Ciebie przygotowałem.
You're so money you don't even know it. You're so money you don't even know it.
Witam Was bardzo serdecznie na kolejnej audycji. Dawno już takiej nie było, ponieważ troszeczkę ponagrywałem Q&A i tak sobie uświadomiłem, że no kurde, a co z naszym polskim Wall Street, a więc śpieszę szybko uzupełnić materiały i powiem Wam, że dzisiaj taka troszeczkę audycja będzie wynikająca tak naprawdę z konsultacji i końcówki roku, do której no bardzo sukcesywnie, ale zbliżamy się. No ja wiem, że jeszcze jesteśmy w trzecim kwartale, kilka dni temu pożegnaliśmy dopiero wakacje, ale przynajmniej te kalendarzowe, ale tak jakoś mam taki okres refleksji nad podsumowaniami, a więc sobie pomyślałem, że o tym dzisiaj nagram audycję, a też nie ukrywam, że dużą inspiracją do nagrania tego tematu była moja konsultacja inwestycyjna z Łukaszem, który zadał mi bardzo fajne pytanie. Na początku takie zbagatelizowałem, ale potem jak zacząłem się chwilę nad tym zastanawiać, wyszła z tego całkiem fajna rozmowa. Pytanie ów brzmiało mniej więcej w ten sposób, że jako dałbym sobie radę, gdybym był na początku tej drogi, czyli drogi inwestora giełdowego. Gdy zaczynałem uczyć się tego zawodu, po tych 12 latach mojego doświadczenia gry na giełdzie. I w pierwszej chwili <laughs> zaśmiałem się, że gdybym mógł się cofnąć w czasie, to wiadomo, że co bym zrobił. No, kupiłbym bitcoiny za jedno swoje wynagrodzenie i wystarczyłoby mi tych pieniędzy do końca swojego życia, no bo w tamtym okresie ten bitcoin poniżej dolara chodził. Ale już tak totalnie na serio, gdy chwilę porozmawialiśmy i pozastanawiałem się nad odpowiedzią, doszedłem do takiego wniosku i też złożyło się może na to to, że robiłem ostatnio podsumowanie, szukając nowych możliwości inwestycyjnych i opisując sobie to, co się do tej pory wydarzyło. No i zauważyłem, że w tych czasach niezwykle trudnych, ponieważ mamy cały czas tą huśtawkę nastrojów, rynek jest nieokreślony, też gra na kilku frontach, ponieważ rozgrywam nie tylko rynek polski, ale również amerykański. Uświadomiłem sobie, że gdybym jeszcze raz miał rozpocząć swoją przygodę na giełdzie, to postawiłbym na wybór rynku zagranicznego i strategię cash flow, czyli takiego gry w oparciu o dywidendy, a efekt związany ze wzrostem wartości nominalnej byłby dla mnie czymś drugorzędnym. Bardziej wsparłbym się przez proces oszczędzania i inwestowania zaoszczędzonych pieniędzy na giełdzie, niż próbę zarobienia tych pieniędzy w oparciu tylko i wyłącznie o swoje inwestycje. Już śpieszę, by to wszystko po kolei poukładać i Wam jakby rozjaśnić, bo generalnie ja w swojej przygodzie inwestycyjnej jestem przede wszystkim samoukiem, a więc duży wpływ na to, w jaki sposób postrzegam rynek, w jaki sposób inwestuję, ma sam rynek i to, w jaki sposób ewoluowałem, będąc na nim. I niestety okres ostatnich kilku lat, kiedy ja zacząłem być tym zyskownym inwestorem, nie był łatwy dla inwestora na giełdzie polskiej. I ja zauważyłem, że wiele elementów, które zostały mi narzucone przez rynek, ucząc się bezpośrednio na nim, nie do końca mają sens w rozpatrywaniu albo w inwestowaniu w oparciu o rynek amerykańskich spółek, gdzie ta tradycja inwestycyjna jest zdecydowanie dłuższa, no i sposób rozgryzwania tego rynku przez tamtych uczestników, a siłą rzeczy jako inwestor musisz też dołączać do tłumu, tak, i w odpowiednim momencie od niego odskakiwać, ale generalnie tam jest zupełnie inaczej. Czyli w momencie, kiedy inwestowałem tylko i wyłącznie na rynku polskim i na rynku polskich akcji, to taka strategia dywidendowa totalnie nie miała sensu. Ponieważ co z tego, że ja zarabiałem pieniądze z tytułu wypłacanych dywidend, ale w momencie, kiedy trzymając te akcje, ja traciłem na wartości nominalnej nieporównywalnie więcej. Czyli przykładowo spółka Wawel, tak? Wypłata dywidendy w kwocie 6%, ale strata z tytułu spadku ceny przekraczała ponad 20 w skali roku. I odwrotnie. Co z tego, że mogłem liczyć na fajną spółkę, na fajną dywidendę z tej spółki i nawet delikatny trend wzrostowy, jak w momencie, kiedy ta dywidenda była wypłacana, to większość uczestników rynku, tak, czyli tych, którzy ze mną posiadali te akcje, dzień po wypłacie dywidend sprzedawali swoje walory, powodując spadek ceny. A więc pewne zachowania, które są czymś standardowym dla rynku polskiego, już takie nie są na rynku amerykańskim, gdzie ten rynek jest bardziej ustabilizowany. Drugim elementem jest też trend. No nie oszukujmy się, rynek amerykańskich akcji już dawno poradził sobie ze szczytem z 2007 roku. U nas, jeśli weźmiemy pod uwagę lokomotywę polskiej giełdy, czyli WIG20, to nawet do połowy tego poziomu nie dotarł. Był już taki moment, gdzie oparł się o ten szczyt, ale z niego odpadł. Dołóżmy do tego but partyjny i również tutaj już ta teoria ewolucji powoduje, że no jeżeli jesteś w jakimś otoczeniu, to musisz się do niego dostosować albo przegrasz. I teraz te elementy, które zostały wypracowane na polskiej giełdzie, nie są potrzebne na rynku amerykańskim, kiedy faktycznie oprzemy swój wzrost kapitału o cash flow. Przejdźmy do kolejnego elementu i tutaj już tego podsumowania, o którym mówiłem Wam, że robiłem sobie ostatnio. Robiąc sobie wyliczenia, okazało się, że przeliczając godzinę roboczą przełożoną na zysk, to z rynku akcyjnego, gdzie nie ma lewara, ja zarobiłem więcej pieniędzy niż gimnastykując się na rynku terminowym, kupując, odsprzedając jakieś instrumenty inwestycyjne. A więc powiem szczerze, że dopiero w momencie, kiedy po roku czasu, bo też zbiega się ten moment z momentem, w którym przełożyłem swoje pieniądze z rynku polskiego na rynek amerykański, zbiegło się to ze zrozumieniem tej historii żółwia i zająca, którzy postanowili się ścigać na skraju lasu. Niestety w perspektywie polskiego i amerykańskiego inwestora, no to my jesteśmy do tyłu, tak? I nie chciałbym tutaj porównywać pewnych zachowań, ale zaczynam rozumieć już namacalnie, na własnej skórze, o co chodzi z tym, żeby się nie śpieszyć, że pieniądze na giełdzie płyną od tych aktywnych do tych cierpliwych. Oczywiście i na jednym, i na drugim rynku mamy do czynienia z korektami. Oczywiście i na jednym, i na drugim rynku w mojej perspektywie aktualnej bez sensu jest trzymać za wszelką cenę. Aczkolwiek coraz bardziej dostrzegam to, o czym niektórzy bardziej doświadczeni koledzy mówią mi w momencie, kiedy rozmawiamy o rynku amerykańskim. Tak, że tam te korekty są bardziej kontrolowane i faktycznie ten rynek szybciej wstaje z kolan. I takie korekty, zamiast wyprzedawać je, my powinniśmy wykorzystywać do podkupu tych akcji, które aktualnie trzymamy w portfelu. No, ja jeszcze z racji tego, że jestem wychowany i mam w naturze to, że lubię się szarpać z tymi akcjami, które posiadam w portfelu, no to w momencie, kiedy pojawia się ta korekta, to ja zamykam tę pozycję. Ale ostatni przykład na inwestycji American International Group, gdzie najpierw kilka miesięcy temu po udanej pozycji, ponad 30% zysku, zamknąłem tę pozycję, a teraz niedawno, bo myślę, że niespełna miesiąc temu odnowiłem swoją pozycję i już na dzień dzisiejszy mam zysk rzędu 10%, nowych procent zysku. To jest dla mnie coś wow, po prostu. I to nie chodzi o to, że nie zdarzało mi się nic takiego na polskim rynku, ale było to zdecydowanie trudniejsze do osiągnięcia, no i zdecydowanie rynek polski tak szybko nie wstaje z kolan.
Oczywiście pamiętam cały czas o ścianie strachu na rynku amerykańskim, czyli non-stop gdzieś tam z tyłu głowy ja wiem, że te akcje są przewartościowane, ale uwierzcie mi, że te same komunikaty padały z ust tych samych osób rok temu. Rok minął, w tym momencie kilka pozycji w portfelu, to oficjalny American International Group ponad 10%, Kimry, która jest spółką bardzo powolną, jest tak naprawdę rejtem spółek deweloperskich i tam ponad 12% zysku, już czwarta dywidenda w tym roku trafia do mojego portfela. No jestem po prostu w szoku pozytywnym. A co jest to puento? Że nie trzeba wcale się tak szarpać. Że nie trzeba tak mocno walczyć, jak wygląda to na rynku polskim. I jeszcze jeden element, z którym też rozmawiałem z Łukaszem, ponieważ on dopiero rozpoczyna swoją karierę zawodową, tak? Jest młodym człowiekiem, zaraz będzie kończył studia, bronił swoją pracę magisterską i to, co mu chciałem wbić do głowy, że z pustego to i Salomon nie naleje. Chodzi o to, że aby zacząć inwestować, musisz posiadać jakieś pieniądze. To nie jest szkolenie z nieruchomości, że aby posiadać nieruchomość, nie musisz posiadać pieniędzy. No bzdura, po prostu bzdura. Ile włożysz, taki procent tego kapitału będziesz w stanie wyciągnąć. Oczywiście są pewne instrumenty lewarowane, które pozwalają nam zarządzać większymi kwotami pieniędzy, mając nie aż tak duże środki na koncie. Ale umówmy się, nim sięgniemy po te instrumenty, no to musimy najpierw nabrać doświadczenia i pewnych umiejętności. A więc podsumowując, gdybym miał od nowa rozpocząć swoją przygodę inwestycyjną, to pewnie długo nie siedziałbym na polskim rynku, przynajmniej nie tak jak do tej pory. Gdybym mógł od początku rozpocząć swoją drogę inwestycyjną, też przede wszystkim patrzyłbym na ten element dywidend, który do tej pory bardzo mocno bagatelizowałem. No i na pewno, jeżeli jesteś na początku swojej drogi, swojej przygody, kariery, no to też idź i zarabiaj pieniądze. Ponieważ jeśli nawet gramy w monopol, gramy w cashflow Kiyosakiego, to wszystkim ludziom umyka jeden element, że te pionki, które poruszają się po tej tablicy, mają jakąś pracę. Bo niestety, jeżeli ktoś nie pracuje, to nie będzie miał nawet co zainwestować. Nie będzie miał zdolności kredytowej. I choćby miał dynamit w głowie, to nie ruszy z miejsca. Przemyślcie to, o czym się z Wami tutaj podzieliłem. Mam nadzieję, że nadal tu jesteście. Oczywiście przypominam, że jeżeli ktoś chce skorzystać z indywidualnych konsultacji inwestycyjnych czy takich karierowych, to zachęcam do zapisywania się. Link pod tym nagraniem. Jeśli macie jakieś swoje pytania, wnioski albo jakieś wątpliwości, które chcielibyście wyrazić, to zachęcam ich do tutaj zapisywania pod tym nagraniem. No i cóż, do usłyszenia w kolejnych. Pozdrawiam, Paweł Salamucha. Cześć!